Oto mieszkanie sześcioosobowe. Zaczynamy od wejścia. Tutaj są szafki na ubrania, na buty. Przechodzimy. Znajduje się tu duży salon ze stołem kuchennym oraz z rozstawianą sofą dwuosobową. Tutaj znajduje się obszerny aneks kuchenny. Z tej strony telewizor, szafka, jeszcze parę rzeczy jak obraz musimy powiesić. Tutaj jest wyjście na balkon z takim widokiem na Korfu. Na balkonie znajduje się stolik kawowy, a po południu balkon jest oświetlony, ponieważ tu już słońce jest właśnie w tej pozycji. Jak widać. Cofniemy się do apartamentu, aby zobaczyć jego dalszą część. Mijamy salon z aneksem kuchennym. Tutaj znajduje się pralka z bojlerem. Następnie przechodzimy do sypialni, gdzie znajduje się dwuosobowe łóżko małżeńskie, duża szafa oraz weranda. Tu się znajduje weranda, czyli jest wbudowana jakby wnęka w sypialni, gdzie znajduje się dodatkowo rozkładana dwuosobowa sofa dla kolejnych dwóch osób. Z werandy widok na Korfu i Morze Jońskie. Przejdźmy do łazienki. Łazienka wygląda tak. Sanitariaty. Tutaj jest lusterko, umywalka, toaleta oraz prysznic. Także tak to wygląda. Parę rzeczy jeszcze musimy uzupełnić. Jak klima w łazience. Właśnie tutaj karton stoi do montażu. Tutaj mamy klimę, telewizor. No i taką pogodę w listopadzie. Także nie martwcie się o pogodę, jeżeli chodzi o sezon.